Dawid Cieśla, syn Wojciecha i Gabrieli, z parafii świętego Franciszka z Asyżu w Toporowie.
Jestem.
Kamil Dobrowolski, syn Marka i Grażyny z parafii świętego Antoniego z Padwy w Kiełczygłowie.
Jestem.
Adam Kępka, syn Andrzeja i Zofii z parafii świętego Brata Alberta w Częstochowie.
Jestem.
Dawid Kowalewski, syn Andrzeja i Anety z parafii świętej Marii Magdaleny w Łyskowie.
Jestem.
Bartosz Lubczyński, syn Władysława i Doroty z parafii świętego Stanisława Kostki w Zawierciu.
Jestem.
Michał Sokalski, syn Krzysztofa i Aleksandry z parafii świętej Marii Magdaleny w Działuszynie.
Jestem.
Piotr Szeląg, syn Zbigniewa i Renaty z parafii Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa w Częstochowie.
Jestem.
Czcigodny Ojcze, Święta Matka Kościół prosi, abyś tych naszych braci wyświęcił na diakonów.
Czy wiesz, że są tego godni?
Po zbadaniu opinii wiernych i po zasięgnięciu rady osób odpowiedzialnych za ich przygotowanie, zaświadczam, że uznano ich za godnych święceń.
Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tych naszych braci do stanu diakonatu.
Powiedzmy głośno, pokój niech będą ci.
Ty, Dawidzie, przecież szczególnie oszukałeś rodziców, idąc na prawo.
A potem swoimi umiejętnościami kulinarnymi marzyłeś może o tym, żeby zaotworzyć jakąś restaurację i wiele godzin spędzać przy kuchni. Ty, Kamilku, no, w szczególny sposób interesowałeś się fotografią, może tak Arturo Mari, papieski fotograf, myślałeś zrobić wielką karierę, a także jako sportowiec pokazać swoją klasę mięśniami i siłą fizyczną. A ty, Adasiu, myślałeś o karierze aktorskiej, chcąc może pobić serca w teatrze czy w filmie, albo też być politologiem lub dziennikarzem. Dawidku, ukochałeś zwierzęta i pragnąłeś być weterynarzem albo też historykiem, może byś historię zwierząt także pisał, lub swoimi wierszami ukazywał piękno języka polskiego. Bartoszu, no, pragnąłeś być strzelcem wyborowym albo też pirotechnikiem. Pamiętasz te plamy na suficie, gdzie podczas zajęć z chemii zostawiłeś stałą pamiątkę, która do dzisiaj jeszcze tam się znajduje, a także myślałeś, by być inżynierem. Michale, no, wyjątkową rolę odegrał twój motocykl. Jako rajdowiec może byłbyś wielkim tego świata. Zachęcali także młodzież, aby umiejętnościami za kierownicą, a także działalnością na motocyklach pokazywać swoje wielkie umiejętności. I Piotrusiu, jesteś ścisłym umysłem, jako matematyk, ekonomista, szef także restauracji, bo umiejętności kulinarne są ściśle z wami związane. Może w przyszłości będziecie proboszczom gotowali. A zapatrzeni jesteście waszego patrona roku Jana Pawła II, który te umiejętności, o których wspomniałem wcześniej, także posiada, a jednak postanowił zostać księdzem. Stąd też przypominam wam przesłanie papieża i niech ono będzie hasłem waszego życia. Musicie być mocni mocą miłości, która jest potężniejsza niż śmierć. Szczególnie otrzymujecie święcenia diakonatu w roku miłosierdzia. A papież Franciszek mówi, że imię Boga to miłosierdzie. To szczególny charyzmat waszej posługi diakońskiej.
Na pierwszym miejscu, jak wspomniałem, mieć oczy, ręce i serce Jezusa i nieść pomoc tym przetrąconym, biednym fizycznie i duchowo, by przez was Jezus pochylał się nad nimi i byście w imieniu Jezusa mówili: Bóg Cię kocha, Jezus Cię kocha, znakiem obecności Jezusa w Twoim życiu ja jestem. Ale otrzymiecie. Drodzy synowie, zanim przystąpicie do święceń diakonatu, musicie wobec ludu wyrazić wolę przyjęcia tego posługiwania. Dlatego pytam każdego z was, czy chcesz przez nałożenie moich rąk i dar Ducha Świętego zostać wyświęcony na służbę Kościołowi? Czy chcesz pełnić posługę diakona w duchu pokornej miłości, aby pomagać prezbiterom i przyczyniać się do rozwoju chrześcijańskiego ludu? Czy chcesz w myśl słów apostoła przechowywać tajemnicę wiary w czystym sumieniu oraz tę wiarę głosić słowem i czynem zgodnie z Ewangelią i tradycją Kościoła? Czy na znak wewnętrznego oddania Chrystusowi Panu przyrzekasz zawsze zachowywać celibat ze względu na Królestwo Niebieskie, służąc Bogu i ludziom? Czy swojemu ordynariuszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy swojemu ordynariuszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy swojemu ordynariuszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokona. Po 50 latach. Czy swojemu ordynariuszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy swojemu ordynariuszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Czy przyrzekasz swojemu ordynariuszowi cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokończy.
Święty Benedykcie,
Módl się za nami.
Święty Franciszku i Dominiku,
Módlcie się za nami.
Święty Franciszku Ksawery,
Módl się za nami.
Święty Kamilu,
Módl się za nami.
Święty Stanisławie Kostko,
Módl się za nami.
Święty Janie Mario Vianney,
Módl się za nami.
Święty Albercie Chmielowski,
Módl się za nami.
Święty Pio,
Módl się za nami.
Święta Katarzyno Sieneńska,
Módl się za nami.
Święta Tereso od Jezusa,
Módl się za nami.
Święta Faustyno Kowalska,
Módl się za nami.
Święta Zdzisławo,
Módl się za nami.
Wszyscy święci, święte Boże,
Módlcie się za nami.
A teraz wszyscy wybrani uklękną przed biskupem, który rozłoży ręce i wygłosi uroczystą modlitwę święceń.
Aby ich umocnił siedmiorakim darem Twojej łaski do wiernego pełnienia dzieła posługi. Niech odznaczają się wszystkimi cnotami, miłością bez obłudy, troskliwością o chorych i biednych, powagą pełną pokory, czystością bez skazy i przestrzeganiem duchowej karności. Niech w ich obyczajach jaśnieje zachowanie Twoich przykazań, aby czystość ich życia pociągała lud Boży do naśladowania. Niech świadectwo czystego sumienia pomaga im mocno i niezachwianie trwać w Chrystusie. Niech naśladując na ziemi Twojego Syna, który przyszedł nie po to, aby mu służono, lecz aby służyć, dostąpią królowania z Nim w niebie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać. Nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać. Nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać. Nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać.
Tego pocałunku pokoju udzielono także diakonom, którzy zostali wyświęceni na diakonów w ubiegłym roku.
W czasie przygotowania na swoją służbę podejmą także diakoni święcenia.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę na cześć i chwałę swojego.